Jest to w istocie trochę dziwne oświetlenie. A cześć, ja jestem wiecie kim i <laughs> dzisiaj jest taka sprawa, mianowicie skończył mi się zeszyt, w sensie do matematyki mi się skończył zeszyt i chciałem znaleźć jakieś nowe puste zeszyty, znaczy jeden nowy, no bo jest mi tylko jeden potrzebny, na razie przynajmniej. I to, co znalazłem, to jest absolutne komediowe złoto, bo znajdowałem jakieś zeszyty swoje stare i nie tylko swoje, znaczy raczej wszystkie są moje. Okej, to na pewno nie jest mój rysunek, nie pokażę tego. Dzisiaj nie mam greckiego kubka, dzisiaj jest zwykły kubek. Na szczęście to nie wpływa na jakość napoju. Under construction. Ale obawiam się, że to jest akurat zwykły zeszyt, tu nic nie ma. O Boże! <laughs> Jakie się myliłem. To jest opowiadanie pod tytułem Daniel, Jaca i Pokegnomy. Nie Pokemony, Pokegnomy. W dziwnym mieście Nogtorg. Czytaj Noktor. Otworzono restaurację. P, P, C, P, G, P, C, D, Jezus Maria i co? Pokeg Pizza Circus Diner. Ciekawe, do jakiej gry jest to nawiązanie. Chodzi z tym o to. Mówi się właścicie gnomowi, co? Nie, no ja muszę zapalić światło, tak się nie da tego czytać. Mówi się właścicie gnomowi, co by się chciało. On mówi o tym Pokegratatowi. <laughs> Co? Pokeg Sparkiemu. Pokegburnemu. I Pokegleniemu. Oni to gotują. Gdy Daniel i Jaca przyszli do PKPCD o północy jako honorowi stróże nocni. W Pokegenim nastało zawarcie systemu i wyszedł z niego endoszkielet. Dlaczego to mnie bawi? Po 10 sekundach przestał dziać. <laughs> Pokegleni pojawił się przed szybą i zaczął mówić do Daniela. Mówił, bo nie mówił Pokegleni, tylko Gendo, <laughs> który był za nim. Nagle trzy kropki. Jaca zemdlał. Daniel przypomniał sobie, że endoszkielety Pokegnomów mogą zastępować zemdeli ludzie. <laughs> Damian wsadził go do Poke...
Co? Jaca się obudził i zaczął kierować, ale niefortunnie się złożyło, że akurat Pokegleni był sprężynowy. Dlaczego to mnie bawi? I na szczęście Jaca nie umarł, ale to doprowadziło do większego zemdlenia. Jezus Maria, głowa mnie boli. Więc tylko lekarz jest nadzieją. Pewnie to jest koniec historii. Tak, to jest koniec historii. Ej, to są kartki z Dzieciaka 2008. Nieźle. A, no i ten zeszyt nie jest lokowaniem, co to jest? Próba narysowania Donkey Konga. <laughs> O Boże, to są rysunki retro gier. Ja chyba wiem, o co z tym chodzi. Był kiedyś taki... O, wiedziałem, był kiedyś taki film Piksele, że <laughs> gry wideo jakby ożywają czy coś i niszczą ludzi. <laughs> Nie wiem, to głupio brzmi, ale... No, są tu rysunki retro gier właśnie przez to. Jezus Maria, to się skleiło. O Boże! Jezu, czym to się skleiło? Co to jest za substancja? Nie, nie, odkładam. Ja nawet nie chcę mieć... Ja nawet nie chcę wiedzieć, co to było. Okej, wygląda na to, że właśnie znalazłem jednak pusty zeszyt do matematyki. Misja wykonana, super. Ćmalab? Co? Okej, zostały mi tylko 3 zeszyty. Możliwe, że z tego filmu się tyle nie da wycisnąć. Ja tu rysowałem tu te rzeczy z Draw a Stickman Epic. Zna tę grę ktokolwiek? To jest coś dziwnego. <laughs> Patrzcie na to! To są moje... Co to w ogóle jest? To są moje fanowskie poziomy do Angry Birds. Okej, po pierwsze, co to jest za ryba?
Jak się okazuje, prawdopodobnie chodziło mi o tę rybę, która to przywołuje w grze Angry Birds Seasons smoka, który działa identycznie jak orzeł, ale jest smokiem.
A po drugie, kocham to, jak ten teren się po prostu gapi na widownię. Czemu to złapało fokus? No. To aż takie śmieszne nie jest. <laughs> To wysłałem na Discorda i jeden widz odpowiedział tym. Pozdrawiam cię, kurator. <laughs> To nawet z rozrysowaną trajektorią nie wiem, o co tutaj chodzi. Tak. Co to miał niby być za voice crack? Tak. Push your limit. Ja kiedyś chciałem nauczyć się świadomego śnienia. Tu jest napisany, podpisany Lubłoczek Dream Journal. <laughs> Pamiętnik snów. Tu jest napisane tak. Dzisiaj będę miał świadomy sen. Dzisiaj będę miał świadomy sen. To jest koniec zapisków.
Myśleliście, że to koniec? Otóż nie. Otóż to nie jest koniec, bowiem mam jeszcze to. I to. I oczywiście to. Nawet to. I to. Ale tego, a to... Tego nie będziesz mieć, bo ja to mam tylko ja, ale mogę się z tobą wam podzielić się z wami treścią tych rzeczy. To są zeszyty kolejne. Ale to nie są zwykłe zeszyty. To są brudnopisy, w których ich jest chyba z 7, 8, nie jestem pewien. W których zapisywałem w szkole różne ciekawe, znaczy ciekawe, no ciekawe rzeczy, mianowicie głównie swoje pomysły na gry Lapotro Games, pamiętacie? I co to mi w ogóle wypadło? Lekcja, temat, rozwinięcie dziesiętne ułamków zwykłych. Z 1. Znajdź rozwinięcie dziesiętne podanych ułamków. O Jezu! Dobra, ja nie, patrzcie na to. To jest oryginalny plan ataku na ukraińską, a potem chińską sektę dżinów. Ten zeszyt się dosłownie rozpada, ludzie. O, znalazłem oryginalne zapiski naszych przedszkolnych lat. Oraz dwa inne zeszyty w środku trzeciego zeszytu. Jezu, to jest moja księga najlepszych książek. To było napisane jeszcze, jak miałem tę, no, fazę na audiobooki. I to jest miejsce piąte. <laughs> Supermocni kontra złodzieje zdrowia. <laughs> Pozdro dla tych, co wiedzą. No nie. Patrzcie na ten rysunek. To jest prototyp tego obrazka. <laughs> Kropka 308 The Game. To są skiny postaci do kropka 308 The Game, jakie planowałem zrobić. Słuchajcie tego. Podpis. Każdy ma 100 HP. Kropka. Kropka. Kropka z nową bluzką. Kropka apokaliptyczna. Kropka satan. Kebab. Kebab. Gruby kebab. Kebab. Poważnie, tak to jest napisane. Tamara. Tamara. Tamara brunetka. Tamaroszymek. Max. Max. Max Impostor. Max z toporem. Lubłoczek. <laughs> Lubłoczek, Lubłoczek Pride'owy, Lubłoczek Człowiek, Lubłoczek 308. Nawet nie pamiętam, czy to miałem być moja fursona jako Max, czy moja fursona jako kropka. Autentycznie nie jestem pewien. Dodatki, aka DLC, ale inne. DLC, ale inne. Bardzo, no bardzo... <laughs> Rzępik, Roszymek, chleb z cukrem, <laughs> Jeff the Killer i tu jest narysowany ten po prostu rysunek Adrian Doxa. <laughs> Jest skreślony. Kropka the game, zakończenia. Dobre zakończenie. O Jezu.
Kropka uwalnia 501 widzów. Neutralne zakończenie. Kropka uwalnia 501 widzów, ale oboje z Roszymkiem giną. Złe zakończenie. Roszymek zabija Kropkę. Sekretne zakończenie. Roszymek spotyka Roszymka i grę zaraz wyje. Sekretne zakończenie 2. Idź już spać. Sekretne zakończenie 2. Dlaczego sekretne zakończenie 2? Umiejętności. <clears throat> Słuchajcie tego. Kropka. Kapelustrzał. Że strzela tym kapeluszem czy coś i chyba odcina głowy czy coś. Kjebab trzęsienie ziemi, bo jest gruby, na tym polega żart. Tamara leniobij. Jest tak leniwa, że to ich zabija? Co? Max, latające pianino. Chyba spadające pianino właśnie. Lubłoczek ugryzienie. Rzepik Wiki Gabor, że co? Chleb z cukrem, transformacja. Jaka transformacja? A Zew the Killer oczywiście cią, no to jest logiczne. Jaka transformacja? Jaka, co? To jest mapa, na której bijesz się z Roszymkiem. Dobra, nie chce mi się tego dalej montować. Jak film wbije ileś tam lajków, to będzie druga część. Ale nie prędko, bo mam na głowie jeszcze film Asphalt 25. Wielki film, polecam obejrzeć, jak już będzie.